Runda druga.
Widzimy, jak tutaj nieszablonowo walczy w stójce Barbosa.
No znowu ta, ta, ten początek dość agresywnie.
Zrywa tempo, atakuje z takich nieoczywistych, nietechnicznych nawet kątów. I znowu mamy klincz. Miejmy nadzieję, że nie stracimy w nim dwóch minut.
No mocno teraz, mocno kopnął na korpus, odczuł to ewidentnie Skrzek.
Dobre kopnięcie Barbosy. A świetnie teraz Skrzek lewym sierpowym. To jest knockout!
No świetnie skończył to Marcin Skrzek, wyczekał odpowiedni moment i wtedy zaatakował, no i ciężko znokautował Brazylijczyka. Widzimy, że cały czas ten leży na deskach.
Panie i panowie, zapraszamy już teraz do klatki pana Daniela Figarskiego, prezesa Blake Club and Restaurant, którego już za moment poprosimy o wręczenie
No fenomenalnie to zrobił.
No nie mógł, nie mógł go
Mówiłeś o tym.
pamiątkowego pucharu zwycięzcy tego pojedynku.
ustrzelić, nie mógł go ustawić Marcin Skrzek bardzo długo w tym pojedynku. Ta stójka nie była wielce skuteczna, ale widzieliśmy takie malutkie ziarenka piasku, które złożyły się.
No mam wrażenie, że w momencie, w którym
Tak jest też na kopiącego Barbosę.
w momencie, w którym właśnie zauważył Marcin Skrzek, jak może to zrobić, to faktycznie wtedy zaatakował, no i to się opłaciło, bo prosto w szczękę trafił i posłał błyskawicznie na deski Brazylijczyka. Tutaj jeszcze jeden cios dobijający, ale właściwie myślę, że bez niego również ta walka byłaby przerwana.
Panie i panowie, sędzia Marcin Klonowski przerwał to starcie po dwóch minutach i pięćdziesięciu siedmiu sekundach drugiej rundy. Starcie, które przez nokaut zwycięża Marcin Skrzek! Pamiątkowy puchar zwycięzcy pojedynku wręcza partner tego starcia, Daniel Figarski, prezes Blake Club and Restaurant.